Ile spędziłeś w psychiatryku? Krótko! Wyjebali mnie zaraz przy rejestracji.
Zajebiste, nie?
Nie.
Tak! Nublok szmato! Fuck! Fuck! Nublok szmato! Nublok!
Więc gdy denerwuje cię jakaś ciota, włącz mu Nublocka. Słuchaj, siedzisz całymi dniami nad tymi grami, nic nie robisz, zero sportu. Nie wiem, może byś zajął się, nie wiem, piłką nożną, siatkówką, koszykówką, czymkolwiek.
A jakie to ma wymagania sprzętowe?
Co byś zrobił, gdyby YouTube upadł? Jak to co? Podniósłbym go? Leż dziwko, mam defibrylator! Ile koksu chowasz pod stołem? Hardkorowo dużo. M, c, f, k, szy. Jasne! Bum, wckrzym, bum, wckrzym, bum, wckrzym, bum, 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 wckrzym, bum, wckrzym, bum, wckrzym. Zajebiste.
Łoż kurwa!
Perla, czy wiesz, ile Rojo wydał na figurkę z Guild Wars 2?
Wiem i nie było w tym dniu obiadu.
Nie było cały tydzień. Czym się golisz? <laughs> Hardcore, kurwa. Pozwalasz Fapowi oglądać pornole? Ziom! On je kurwa tworzy! Kurwa, co wyście zrobili z tym oświetleniem? Jaki kąt kamery? Ja pierdzielę! Mocniej, przekonująco! Jedziesz, jedziesz! Kyrie! Więcej zaangażowania, panowie, my tu tworzymy historię polskiego porno, kurwa! Sprzedam wiertarkę. Kurwa! Już jedną od ciebie kupiłem. Kurwa, nie działa. Się dałem namówić na taki prosty żart. Podobnie było z tą pieprzoną lodówką.